O Panie, któryś jest na niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wolamy ze wszech stron do Ciebie, o polski dom, o polską broń. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, bym stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O, usłysz, Panie, skargi nasze, o, usłysz nas tulaczy śpiew. Z nad Warty Wisły Bugu Niemna, męczeńska do Cię woła krew. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. O Boże, skróć ten miecz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
I dziękuję bardzo wszystkim, dziękuję.
No. No, no to...
I za tę pam- pamięć o nas dziękuję serdecznie.
No. No, a kogo by...
Niech Bóg najwszystkim, najwyższy wszystkim ofiarodawcom Szczęśliwie wszystkim im i rodzinom ich, niech błogosławi, bo oni muszą
No.
oddać może ostatni grosik ten na to.
No.
Tam spiechu nikt nie wziął, tylko ja każdy na raz cząstkę różaniec tydzień albo dwa odmawiam za tych ofiarodawców i za tych, co przyjechali.
No tak. No. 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 No.
Niech będzie Bogu Najwyższemu, nie wymowi.
Dobrze. Panie Jadwigo, dziękuję za wszystko, że Pani jest, że możemy jeszcze przyjechać do Pani i życzę zdrowia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże nawzajem, dziękuję i szczęśliwej drogi, niech Bóg szczęśliwie prowadzi.
No. No jedziemy, bo posłuchajcie, bo ja bardzo gdzieś jeszcze.
Ja w oddziale, w oddziale byłem.
W oddziale pan był?
Znaczy?
I do którego roku?
Do trzydziestego ósmego. W czterdziestym ósmym wsypa była i ktoś, aha,
W czterdziestym ósmym.
czterdziesty
i ktoś nie wytrzymał
Na biciu.
i posypalił się.
Hmm. To pan jeszcze w tej antysowieckiej też partyzantce.
Tak?